Dzień dobry Państwu! <laughs> Nie te buty, no oczywiście. Jak zwykle zgadnijcie, kto czeka. Zgadnijcie, kto czeka. Dzień dobry bardzo. Samochód zatankowany, dziecko z tyłu spakowane, nie widać. Maniuś? Maniuś, o, no właśnie, Maniuś dostał prezencik, więc nie ma psa. Tutaj niektórzy są obok. Kot pilnuje domu. Zaczynamy weekend. Ręka sprawiedliwości. Zaczynamy weekend i zaczynamy nowego vloga. Zapraszam. Słuchajcie, nie może być normalnie.
Czekaj, bo mi wszystko tutaj
Nie może być normalnie, ja mam monopol na te karty, słuchaj. Panie Nośku, dzień dobry, dzień dobry, jak pana doga? Nudy, nie? Zeżarłeś kostkę swoją, którą miałeś, miał gryźć cały czas kostkę i w dziesięć minut się z nią rozprawił.
spał wreszcie.
A Zooplus nie dostarczył nowego zamówienia.
Jak był szczeniakiem, to to mu zajmowało kilka dni.
Byłeś sceniakiem, miałeś małe ząbki, miałeś. Słuchajcie, testujemy coś. Jestem strasznie ciekawa, bo ja widziałam oczywiście to gdzie? Na Instagramie i ponoć to jest przepyszne.
To dużo na Instagramie chyba siedzi.
Ja za dużo, tak. Ej, to jest takie małe. Ej, naprawdę to jest... No dobrze, no ale spróbujemy. Ja myślę...
Wygląda dobrze. Mariusz już...
Ale to jest ciężkie.
Mariusz się obudził.
Chciałbyś rogalika z nugacikiem?
Cię nakarmię.
Zrobimy... Nakarm mnie, ale ja się boję. Zrobimy test na żywo, jak to się nazywa, rogalika z nugacikiem. <laughs> Już z tyłu. No dawaj mi tego rogalika. Na, na pewno nakruszę. O, to samo ciasto będzie.
No to bierz gryzy.
Mmm, mmm, takie budyniowe trochę ten nugacik. Mmm, opieka. Mmm, mhm. Ojojoj.
Możemy wrócić po pięć jeszcze?
Nie, drive-thru nie działa w drugą stronę. Bardzo dobre. Dobre, nie?
Mhm.
Jakby co?
Mhm.
<laughs>
Dlaczego tylko jeden kupiłaś?
Jakby co, to polecamy.
Dlaczego?
Dlaczego jeden kupiłam, bo jesteście obrażony na cały świat, nie chciałeś niczego.
Nie, nie chciałem śniadań w McDonaldzie.
A zobaczcie, jak mi zażarł już. Mm, ale fajne. Polecamy. Mariun- Mariunek.
Czy wy też uważacie, że śniadania w McDonaldzie to jest bezsens?
Słuchajcie, ostatnio jak jechaliśmy, <laughs> ostatnio jak jechaliśmy, to mój chłopak był obrażony, Wiesz, to był obrażony, bo zapytałam pana, bo jakby śniadania śniadaniami, ale ja myślałam, że no, ta normalna oferta też funkcjonuje.
Jakieś głupie nakazy? No to jeszcze
Ja generalnie się nie znam na McDonaldzie, chociaż poznaję coraz lepiej ofertę.
Mm.
Generalnie nie znam się na McDonaldzie i myślałam, że ta normalna oferta też funkcjonuje. I ostatnio właśnie podjechaliśmy w godzinach porannych. Mój chłopak był obrażony i powiedział, że już więcej nigdy do McDonalda nie przyjedzie. Mm, no ale jak widać, <laughs> nie wyszło. Dobra, jem.
Jest bez sensu. Jak ktoś chce zjeść śniadanie, to sobie kupi śniadanie, a nie narzucają z góry.
Emocje. Bo ty nie lubisz tych kanapek z jajkiem, nie?
Gówno jakieś, dajcie mi Big Maca.
Przepraszam. Przepraszam dzisiaj. Dzisiaj jest zły nastrój, wszystko jest złe, poza, poza nugacikiem.
Dopiero kawę piję, także
Z mlekiem sojowym.
weź zrób kółko jeszcze po trzy takie.
Nie. Słuchajcie. Wróciłam właśnie z dealz, na szybko wyskoczyłam. To był największy dealz, jakiego w życiu widziałam. Ale kupiłam właśnie um, tą, co mówiłam wam, pomarańczę, tylko gorzką. I dostanie ją dzisiaj moja mama, więc jestem mega ciekawa. No kupiłam też tam parę pierdół, oczywiście te jajka kupiłam na zapas. A tutaj dla naszego mężczyzny kupiłam, bo on musi, wiecie, mieć co gryźć. Monsterki, jakieś kremy do rąk, nie, nie ty.
To dla mnie?
No i tak, i jedziemy dalej. I w ogóle tutaj było tyle chemii, kupiłam kokolino, największy za dwanaście złotych, więc mega się jaram, będą prańska w domu. Dobra, jedziemy dalej. Dzień dobry Państwu, witam Państwa w drugim dniu, słuchajcie, weekendu. Znowu pod McDonaldem, <laughs> znowu z kawą. Słuchajcie, wracamy do domu, to był dość intensywny weekend i oczywiście, że nagrałam tylko sekundę, bo jakby wiecie, że ja jak się dużo dzieje, to nie mam kiedy nagrywać. Poczekajcie, muszę tutaj otworzyć, przytrzymać. Chodź Mariutku, przywitaj się. Chodź, dzień dobry. Boże, słuchajcie, ile on miał zabaw. Dzień dobry. Ile on miał zabaw i rozrywek, to jest niesamowite. Mam wrażenie, że my i no, nasze normalne życie, dzień dobry, jesteśmy dla niego nudziarzami, no ale cóż możemy poradzić.
Dzień dobry. Chodź Mariusz, musimy cię na chwilę przyczepić.
Przy, przypniesz go? Jeździ sobie, słuchajcie, w tym, e, w tym takim koszu z AliExpress i na tym ma swoją poduchę też z AliExpress i ogólnie polecam to i to jest super. Także Mariusz sobie tam jeździ przypięty, nie sprawia problemu. Teraz będziemy starać się go uczyć nie przypinać go z tyłu. No tylko teraz będzie oczywiście, niektórzy mają obiad tutaj. Zobaczcie, jaki kochany.
Jeszcze do, do łazienki skoczę.
Dobra, to ty leć, a ja jeszcze coś powiem. Zobaczcie, jaki kochany tutaj jest. Mm.
Także niektórzy mają obiad. Ja mam, tak jak mówiłam, kawkę, wracamy do domu. W domu, słuchajcie, czeka na nas kot, który miał chatę wolną, więc myślę, że Bułka też odpoczęła trochę od nas i przede wszystkim od Mariusza. Ale słuchajcie, chciałam wam powiedzieć o swoich spostrzeżeniach w zmianie zachowania. Znaczy to wygląda, jakbym o twojej zmianie po kastracji mówiła, ale chodzi...
Tylko mam pytanie, czy tam jest płatne, czy nie? Tam.
Nie, toaleta nie jest płatna.
Jest.
Tak to wygląda, bo prawdziwy gospodarz, słuchajcie, zawsze do domu donosi. Ja się zawsze z mojego chłopaka śmieję, że on trzyma pięćdziesiąt godzin, ale już, już nie trzyma. E, co chciałam powiedzieć? A, o tej kastracji, a propos Mariusza. Boże, jak zagląda za ojcem. Słuchajcie, ja aż rozmawiałam z weterynarzem. Mariusz, ojciec wróci. Ja aż rozmawiałam z weterynarzem, czy ja sobie już wmawiam jak prawdziwa matka, czy to jest możliwe, że ja już widzę zmiany w jego zachowaniu. I słuchajcie, jak byliśmy na zdjęciu szwów, już rozmawiałam z, z lekarzem, bo Mariusz przestał tak bardzo zwracać uwagę na pieski, co jest dla mnie szokiem, bo on kiedyś nie było opcji, żeby nie zwrócił uwagi na każdego psa, którego mijamy. Teraz to jest tak wybiórczo i dla mnie to jest niesamowite i to jest właśnie kwestia kastracji, tak powiedział nam lekarz, że po prostu jakby trochę jego zainteresowanie spadło, natomiast testosteron u psiaka jeszcze będzie krążył przez pół roku we krwi, a później to wszystko wiadomo, we krwi, nie wiem czy we krwi, no we krwi, a później to wszystko opadnie, także no jestem zadowolona, bo też byliśmy w miejscu, gdzie były inne pieski i faktycznie te pieski, w sensie samce, miały już do niego inne podejście niż na początku, więc jestem w szoku i jestem bardzo zadowolona i w ogóle to, jak on się teraz bawi z pieskami, to jest dla mnie niesamowite, no. Słuchajcie, a jeszcze tak a propos, dzisiaj jest niedziela i dzisiaj leci już, jest na kanale ostatni filmik z serii Tydzień z Megg. Jestem zachwycona waszym, waszym zaangażowaniem, waszą aktywnością, tym, że wam się to tak podoba. Ja, ja nie pamiętam, no w sumie może na vlogmasie, ale ja nie pamiętam, o dzień dobry, stoją państwo naprzeciwko mnie, dzień dobry, może pomacham, ale ja nie pamiętam, żebym, żeby pod jakimiś filmami było ciągle, codziennie takie zaangażowanie. Jestem tak zajarana tym, że słuchajcie, wam się to tak podobało, że ja się teraz zastanawiam, znowu najchętniej robiła Tydzień z Megg. No, tylko niestety moja doba ma te dwadzieścia cztery godziny, nie chcę się rozciągnąć, nie chcę się wydłużyć, ale na pewno będziemy powtarzać takie akcje. Ja raz jeszcze wam dziękuję za to zaangażowanie, to jest dla mnie mega nagroda za to wszystko, bo jednak nie ukrywam, że nie jest to łatwe, ale bardzo się cieszę, uważam, że było warto. I dajcie znać, co wam się podobało najbardziej w tym tygodniu z Megg. Maniutku, zaraz ojciec przyjdzie. Dajcie znać, co wam się najbardziej podobało w tym tygodniu z Megg, czy wam się podobał, chociaż to, to chyba już widzę. I raz jeszcze wam serdecznie dziękuję. Jeśli macie jakieś komentarze co do tego, to chętnie zapraszam tutaj, wiecie, do rozpisania się. Ja wszystko czytam, staram się na większość odpisywać, także raz jeszcze powiem, że bardzo mi miło. Idzie ojciec. Kończę. Mariusz, ty jesteś tak piękny, słodki, uroczy, że ja ci już nawet ten tartak tutaj z tyłu wybaczę. <laughs> Zobaczcie, jak mi kochany.
Ty masz super te patyczki. Kolejny jest. Chodź, idziemy do lasu się przejść. No chodź. O Jeżu, Jeżu, idziemy do lasu się przejść. Tak, idziemy. Słuchajcie, wbrew prognozom, Mariusz, nie ciągnij. Zrobiła się taka cudowna pogoda, że przyszłam trochę, ała, pospacerować z Maniutkiem w tak zwanym międzyczasie. Na razie tutaj go trzymam na smyczy, bo yy, no blisko jest ulica, ale zrobiła się taka cudowna pogoda, że słuchajcie, znowu czuję wiosnę. Czekajcie, bo mnie dziecko ciągnie. Znowu czuję wiosnę i powiem wam, że tak jak ja wam mówiłam, ja lubię każdą porę roku i dla mnie każda pora roku ma swój klimat i w każdej da się znaleźć coś fajnego. Zresztą ja jestem osobą, która stara się szukać pozytywów generalnie we wszystkim. E, I powiem wam, że teraz wraz z tymi promieniami słońca, że wiecie, widzicie, ja już jestem bez kurtki, w ogóle mam te nowe, mam jeans, ale o tym zaraz. E, I właśnie te takie pierwsze promienie słońca, że już jest tak ciepło, można wyjść bez kurtki, w adidaskach. No to prawda, z gołymi kostkami chodziłam prawie cały rok, poza tymi ogromnymi mrozami, ale to jest takie super, takie uczucie, jakby człowiek zrzucił z siebie, nie wiem, jakąś taką starą zimową skórę. No chodź, zostaw, zostaw, zostaw sierść po piesku. E, także fajnie. Mam nadzieję, że u was też jest spoko pogoda, że razem z moim filmikiem, bo to w sumie dzisiaj już poniedziałek dla was, że razem z moim filmikiem fajnie wkroczycie w ten tydzień. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w domu, rozpakowuję rzeczy z weekendu, bo byłam i w Biedronce, i w Dealz, to dla niektórych. Po tym, co wam pokazywałam, słuchajcie, ten, jak to się nazywa w końcu? To z Maka.
Po czesku ten karmelowy okrągulec. Okrągulec.
No przestań, dzień dobry, kotełce.
Bułka, co to jest? Dzień dobry.
Ała, ała. Cześć, kitusiu mój, oj, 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 oj.
Hmm. Tęskniłem się za człowiek.
Pamiętasz, jak to się nazywa, czy nie? Bo nie wiem.
Nugatowy zak zakręcolec za, za rumieniec, za...
Dobrze, generalnie jak będziecie w Maku i się nad tym zastanawiacie, to bardzo polecam.
Atomiczny.
<laughs> Potem,
Od razu jest już.
Potem od razu renigas. A dobra, już jakby będę poważna. Słuchajcie, musiałam zrobić zapas tego Tego wiecie, bo czasami w życiu kobiety przychodzą trudne chwile, czarne godziny i na przykład myślę, że taka pomarańcza może rozweselić dzień. Jest trochę mniej fit niż standardowa pomarańcza, a jest przepyszna.
Od północy do dwudziestej czwartej, nie?
Tak, od północy do dwudziestej czwartej. I pokażę Wam właśnie takie rzeczy z dealz. A tutaj jest musli odpornościowe z Biedronki. Musi się wtryniać jak zawsze. E, tu jest musli odpornościowe z Biedronki, bo widzieliście tamto moje z Lidla. I tak, poczekajcie, bo mam nawet opakowanie, czekajcie. Oto musli. No i kot musi się odezwać. Ej, a to jest w ogóle ta sama firma, właśnie teraz zauważyłam. Myślałam, że to jest Lidlowska, to Biedronkowska, ale no ja jestem Grażyną zakupów. To było przepyszne. Później pokazywałam Wam takie z Purelli, które sobie tu przesypałam i było ble. Więc tamtego nie polecam, to polecam. I teraz właśnie znalazłam takie w Biedronce z kolei, no ale spoko, że też jest ta firma, musli odpornościowe. I zobaczcie, bo musiałam już otworzyć oczywiście, jak wyszłam ze sklepu, zobaczyć jak to wygląda i zobaczcie na to. Ja naprawdę jestem w szoku, że w Biedronkach i w Lidlach są takie fajne mieszanki, więc kupiłam sobie takie musli, bo wiecie, dzisiaj jest niedziela, jestem nie fit, ale <laughs> jak już wy to oglądacie, to znowu jestem fit. I powiem wam, że kupiłam, w ogóle to mogliśmy w samochodzie zostawić, kupiłam nam Monstery. Ja ostatnio jakoś mam coś takiego, że napiłabym się czegoś energetycznego, a po kawie czuję się słabo. Więc kupiłam tego Monstera, on jest yy, zero cukru. I było właśnie w yy, Dealzie coś takiego, że dwa były tanie, ale nie mogły być te, dwa, te same dwa smaki, więc wzięłam mojemu chłopakowi Mango Loco!
Mango.
Uuu, <laughs> ale będziesz wariat. Mm, wzięłam też krem.
A to do czego? Do, do, do kanapek?
To jest magia olejków. Możesz sobie do, do kanapek regenerujący krem do rąk, to się od środka zregeneruje.
Alohomora.
Nie wiem, co tam pierdaczysz. A tutaj wzięłam, no domyśliłam się, że z Harry'ego Pottera taką pozę przybrałeś.
Harry'ego Pottera nie ma.
A tutaj mamy Luksję Polinezję. I to jest właśnie słodka peonia, jak to mówią instagramerki. Ja, ja powiem mało instagramowo, piwonia. I powiem wam, że to tak ładnie pachnie. Mm. No i sobie już w nos strzeliłam. I w ogóle, słuchajcie, byłam właśnie w tak dużym dealzie, że nie wiedziałam, że jest tak rozbudowany dział chemiczny, mm, żele do kąpieli, jakieś szampony. W pewnym momencie miałam wrażenie, że ja się coś pomyliłam i do Rossmanna weszłam, ale naprawdę było spoko. I słuchajcie, próbuję wyciągnąć ostatnią rzecz. Kurde, to oczywiście, że nie wyciągnę. I to Kokolino, to słuchajcie, ma... Jaką to ma pojemność? tysiąc osiemset mililitrów i to kosztowało dwanaście złotych, słuchajcie. Wiecie, że ja mam fetysz rzeczy do prania, więc tutaj się usatysfakcjonowana wyszłam z tego sklepu i jeszcze kupiłam torbę płócienną. O, w sumie to adekwatne do ostatniej pogody, proszę bardzo. O, proszę bardzo, to są moje całe szalone zakupy. Rozpakowuję je, wszystko wkładam na miejsce. Jeszcze tylko dam wam znać, czy ten krem ładnie pachnie, bo on miał też zostać w samochodzie. Mm, też pachnie spoko. Także to są właśnie nasze szalone zakupy. No i tak, muszę to rozpakować i trochę ogarnąć w domu.
Dobra, słuchajcie, przyszłam jeszcze chwilę do Was pogadać. <laughs> Przyszliśmy, przepraszam, z całą ekipą. Przyszliśmy do Was jeszcze chwilę pogadać. Jestem dzisiaj w tych boyfriendach. Słuchajcie, to był świetny zakup. Naprawdę są genialne, bo są jasne. W ogóle, słuchajcie, to też był hit, bo byliśmy u mojej mamy. I moja mama przez wiele lat czepia się mnie, że wiecznie przyjeżdżam do niej w dziurawych spodniach. <laughs> Czy mnie nie stać na całe spodnie. I nareszcie przyjechałam w całych, była zaskoczona, powiedziała, że chyba pierwszy raz w życiu mnie widzi w, w niedziurawych, także śmiałyśmy się, ale generalnie to był super wybór, bo one są, wiecie, jasne, takie wiosenne, no i też bardzo komfortowe, dzięki temu, znaczy nie wiem, czy to w sumie dzięki temu, że mają jeden procent elastanu, ale a, albo <laughs> temu, że są większe, ale naprawdę komfortowo je się nosi, nie opinają, wiecie, w samochodzie kilka godzin, tak? No tak, no kilka godzin w samochodzie i naprawdę czuję się w nich super, są wygodne. Też właśnie podoba mi się ich kolor, bo będą takie idealne na wiosnę. Jak widzicie, siedzę na balkonie w okularach przeciwsłonecznych, więc tak, mamy pogodę, nie wiem ile to potrwa, nie wiem ile y, uda mi się pocieszyć taką aurą, ale naprawdę te spodnie to był super zakup, także jeśli się zastanawiacie, to ja nadal je bardzo polecam, nie tylko po przymierzeniu raz. I słuchajcie, ja już będę się powoli żegnać, będę kończyć tego vloga, tak jak wcześniej powiedziałam. Mam nadzieję, że to będzie taki, wiecie, taka sklejka, taki posklejany film, filmik będzie dla nas wszystkich fajnym wstępem w nowy tydzień. Ja życzę Wam udanego tygodnia. Nawet jak będą chmury, to mam nadzieję, że gdzieś tam przebije słońce. No i dobra, kończę już ten, słuchajcie, cały maraton z Megg, bo tak naprawdę wyszło osiem filmów pod rząd, więc cieszę się, jestem z siebie bardzo dumna i jestem z Was bardzo dumna. Także raz jeszcze dziękuję Wam bardzo za wsparcie, za te wszystkie komentarze, za aktywność. No i co? Widzimy się w środę. Teraz już, słuchajcie, będzie mi dziwnie, że będę miała takie, wiecie, długie przerwy w nagrywaniu, no ale tak to jest. Dobra, widzimy się w środę w następnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa!